Witaj! Zobacz, jak wykonać skanowanie. Umieść swój telefon w ScanBox. Przed zabezpieczeniem urządzenia upewnij się, że zarówno obiektyw aparatu, jak i lampa są czyste i widać je przez otwór w ScanBox. Umieść tubę retraktora policzkowego w urządzeniu ScanBox. Usłyszysz kliknięcie, gdy tuba zostanie poprawnie zamontowana. Aplikacja pomoże Ci ustawić ScanBox w taki sposób, aby tuba ustawiona była centralnie na ekranie. Zaczynamy! Włóż tubę retraktora policzkowego najpierw jedną stroną, a następnie drugą do ust. Przytrzymaj ją jedną ręką, a drugą ręką przytrzymaj ScanBox. Model, który widzisz na ekranie, śledzi Twoje ruchy w czasie rzeczywistym. Podczas skanowania chcemy uchwycić wszystkie obszary Twojej jamy ustnej. Dla każdego obszaru dedykowana jest świecąca kropka. Przesuń tubę retraktora policzkowego i zeskanuj wszystkie kropki. Podczas skanowania bocznych kropek przekręć głowę w przeciwnym kierunku. Gdy zostaniesz poproszony o zgryzienie zębów, możesz przełknąć i przyłożyć język do podniebienia, aby upewnić się, że tylne zęby są we właściwej pozycji. Gdy aplikacja poprosi Cię o delikatne otwarcie ust, powinna być widoczna niewielka przestrzeń między zębami. Aplikacja pomoże Ci zachować właściwe rozwarcie. Skanowanie uchwyci również powierzchnię gryzącą zębów dzięki skanowaniu w górę i w dół każdego z łuków zębowych osobno. Tylko łuk, który chcesz uchwycić, powinien znajdować się wewnątrz tuby. Użyj swoich warg, aby utrzymać tubę w ustach i przechyl ScanBox. Aby sobie pomóc, możesz lekko przechylić głowę. Po wykonaniu wszystkich kroków należy wyjąć tubę retraktora policzkowego. Następnie przejrzyj swój skan przed wysłaniem go do lekarza. To wszystko. Teraz Twoja kolej, aby wykonać swój pierwszy skan.